Dzień dobry. Pa. szóstego stycznia. Anno Domini dwa tysiące dwudziesty trzeci. Święto Trzech Króli. Kończymy konstrukcję ścianek działowych.
Ale ja nie wiem, czy my dzisiaj tu skończymy.
Spokojnie skończymy.
Aha.
E, czekając na płyty, które przyjadą tak do dwóch tygodni i będziemy wtedy płytować. E, a tymczasem e, życzymy Państwu wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Dokończenia Waszych budów, nie tylko budów i wszystkich rzeczy, które tam zechcecie. E, a my zapraszamy na filmy z dalszej części naszej konstrukcji dachu i ścian.
No w sumie to ich jest bardzo niewiele, bo to był gorący okres, kiedy trzeba było szybko robić i mało było czasu na kręcenie.
Te, te upragnione. Tak, z produkcji ścian mamy dużo zdjęć, ale może się uda je powrzucać.
No to będziemy robić zdjęcia i podkład głosowy zrobimy. O.
Coś się, coś się wymyśli. Może, może jutro się albo w niedzielę pojawi już ten upragniony odcinek z budowy hempcretowych, konopnych ścian. Tymczasem wracamy do pracy, a Wam jeszcze raz życzymy wszystkiego dobrego.
A jeszcze tylko krótki uchwyt na to, co już mamy może.
O tak.
W sumie tego nie widać, jak jest taki ażurek z tego ciągle, nie?
Ale już bardziej widać niż nie.
No tak, tak. Trochę już od ciebie mogę wizualizować trochę. Nie, nadal nie widać. Dupa. Znaczy, przepraszam, kupa. Nic nie widać. Dobra.
A smoczyca znowu miesza swoje mikstury. No i za bardzo miesznęła. Tym razem ro- rozmieszowywujemy co?
Kwas borowy i borak.
Kwas borowy i boraks, bo tym oto sprzętem będziemy psikać o tamto jeszcze, co by robali nie było.
Sorry.
Jakie ładne chmurki. I mieszamy we wrzątku zagotowanym właśnie tutaj. Ale się nie rozpuszcza. Trzeba mu dać więcej czasu.
No i tak właśnie będziemy czynić e, impregnację. Co prawda krokwie są zaimpregnowane, aczkolwiek nie widać, bo nie są zielone takie jak łaty, bo zaimpregnowaliśmy je fobosem bezbarwnym. Smoczyca nie trzyma nerwów na wodzy. E, w sensie bezbarwnym fobosem są zaimpregnowane. E, I, i dobrze, ale jeszcze chcemy je przelecieć boraksem. A zwłaszcza konstrukcję, bo konstrukcja nie była impregnowana. A jak to będzie zanurzone w wapnie, no to to i tak wapno zrobi swoją robotę. A, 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 a boraks, kwas borowy i inne takie wymyślne rzeczy zabiją nam zwierzątka, jak to się mówi, na śmierć.
Uważaj.
I tak, łoto, smoczyca na wysoko.
Uważaj, bo akurat pryskam tam.
No dawaj, dawaj, widzę. Łopryskuje drewno, nie stonkę, ale inne rzeczy. A przede wszystkim legary, bo one jeszcze właśnie nie były ani impregnowane, ani zabezpieczone przed biologią. A tak wygląda smoczyca z dołu. Pogromczyni robactwa, smoczyca w nowej odsłonie pogromcy duchów i robali. I tak oto zalała boraksem wszystkie legary od góry. A teraz tą część tutaj frontową, bo za chwilę będziemy tu nabijać deseczkę czołową.
A, ja taki robak uciekł.
No niestety trochę popękane drewno jest, a w tych szparach mogą tam się już zagnieżdżać jakieś robale. Więc zwalczamy dziady. Tak?
Ghostbusters. E, pan Smok powie.
Tak, montujemy nowoczesny typ uziomienia, odzromienia i tak dalej, czyli im więcej żelastwa, tym lepiej. No a tak naprawdę to robimy stężenia wiatrowe zgodnie z projektem i zaraz zobaczycie, jaki mamy patent na naciąganie taśmy, bo taśma naciągnięta musi być.
To Już mogę?
Yep.
Co?
No to muszę przejść drabinę.
No to ciśnij.
Masz, czy ci podać?
Nie, no mam tu na dnie. Dobra, tyle to jest max, czy jeszcze możesz?
Nie, no jeszcze mogę, na razie.
No to ile dasz rady? Dobra, dobra, bo już się wszystko gnie.
Mniej więcej. Mniej więcej tyle.
Chyba możesz luzować.
No i tak to wygląda.
Dzień dobry. Co Państwo powiedzą?
Y, witam, jest bardzo fajnie.
Ja znowu, ja znowu w negliżu.
Co dzisiaj robiłaś na działce?
Y, dzisiaj robiłem y, bardzo dużo kątowników przybijałem.
Chodź pokaż.
Już pokazuję. Y, tutaj kątowniki jeszcze przybijała moja siostra.
Mhm.
Y, ale tu jeszcze też moja siostra. Od tego kątownika zacząłem ja. Nic jeszcze nie pordzewione, tam wszystko tam pordzewione było. Y, na przemian trzeba było raz z tej, raz z tej, aby jak będą wiatry, nasz dom się nie przesunął po prostu.
Mhm. Super. A tu jeszcze będzie co przykręcone do fundamentu?
Yy, tutaj taka śrubeczka.
Kotwa się nazywa.
No właśnie. Kotwica.
Kotwica. A co robi mama?
Yy, mierzy.
Mama pręży muskuły.
Pamiętaj, tak odtąd w górę mnie można filmować, jak jestem w negliżu.
Ta jasne. Z tej strony już mamy słupki szczytowe. I teraz lecimy na drugą stronę, potem jeszcze poprzeczki i chyba będziemy mogli odgwizdać powoli koniec konstrukcji. Tymczasem zaraz zobaczycie, jak to wycinamy.
I robimy grzebień.
A po co ten grzebień?
Żeby go potem Pawełek wyłamywał. Uważaj.
Ale po co? Do czego będzie służył w domu?
Żeby tam między to wycięcie weszły jętki, te, które są pomiędzy klockami.
Przede wszystkim środki trwałe, urządzenia, maszyny, zakup środków obrotowych, jeśli one są.
A żeby dziś. Sęk.
Jak fajnie wypadło.
No i druga strona odpowiada.
Tą stroną młotka byś walił.
No i teraz padre tu wchodzi, ty idziesz na drugą stronę.
Padre Don Corleone. Excusez-moi.
W L W.
Couchette.
No i pięknie. No i jaskółeczki przylatują na naszą
Budowę. Przed chwilą tu całe statko małe fruwało, latało. A teraz takie sobie tu siedzą i odpoczywają. No i o, kolejna. No i znowu plac zabaw się zaczyna. O, tam kolejna siedzi. O matko, ile ich tu jest. Wszędzie gdzieś, zobaczymy z góry. Prosimy, już piknął.
Ahoj ludziska, ze szczytu smoczego siedliszcza, między osami i jaskółkami.
Takie to.
Co prawda w naszym dachu nie planowaliśmy żadnych jaskółek, ale zobaczycie na zdjęciach, że jak się nie planuje jaskółki, to one potrafią same przylecieć i się zadomowić, więc być może będziemy mieć jaskółkę.
Szczytny szczyt.
Albo kilka, albo więcej. No a nie, co, co my teraz robimy? My teraz kończymy w końcu ten dach yy, i montujemy grzędy.
No jeszcze jest w sumie sporo pierdółek do dokończenia, bo na przykład o, tu jest trzeba dostukać gwózdków, te grzędy są, a tu już macie grzędy?
No zawsze dochodzi. Tu mamy zrobione.
A tu jeszcze nie ma.
Nie do końca one idą idealnie do poziomu, ale robimy je tak, żeby były jak najbardziej do kalenicy, a ponieważ kalenica się troszeczkę powykrzywiała, to lepiej, żeby jednak one podtrzymywały całą płaszczyzną kalenicę, niż były prosto, a estetycznie to nie ma żadnego znaczenia, bo tego i tak widać nie będzie, będzie zabudowane. Więc tak, oto sobie siedzimy i kończymy i mamy ambitny plan dzisiaj skończyć całkowicie temat konstrukcji dachowej.
No i montujemy je na czterech wkrętach.
No to ty powiedz o szczegółach, a ja będę wiercił jak zwykle w
Dwa z tej, to to są sto sześćdziesiątki, nie? I dwa z drugiej, nie widzę, nic nie widzę, bo mam okulary. I y, później na szpilce takiej, a tu o, smoczysko będzie wiercił, to zaraz zobaczycie proces.
No, to jest dużo powiedziane, bo tutaj mamy taśmy stężenia przeciwwiatrowe.
Stężenia wiatrowe. No, no. Dobra, nie śpiewam.
Będzie troszkę pod kątem, ale tak.
E, poczekaj, już ci powiem. E, do ciebie bardziej.
No nie dam rady, bo mam nogę.
E, no to bez sensu, po co ci noga?
A dobra, no to już. Przekładam rękę i wiercę dalej.
No i by szło. No, jeszcze dzisiaj musimy też te szpilki na jętkach zrobić, nie? Bo tam na części dachu jest, a na drugiej nie ma, więc po przełożeniu rusztowania będzie.
Tak, bo do połowy, ale to musimy rusztowanie przełożyć. Podobijać taśmę.
Srutututu.
I, i tak właśnie to wygląda.
No to wyciągaj to, bo chcę, żebyś wbił szpileczkę.
A, no tak.
Smoczysko dzisiaj troszkę przełamał swój lęk. Nie bardzo, ale
No tylko nigdy nie miał lęku.
nie w ogóle.
Szpileczki ocynkowane, osiem osiem, twardość dwanaście milimetrów, z metra cięte. To znaczy to były metrowe kawałki. Nacięliśmy je na takie, co by przechodziły na drugą stronę bez problemu, bo czasem się zdarzają krzywe. Sorry, musicie wytrzymać to tłuczenie się.
Już!
Krzywe, krzywe, krzywe jętki czy grzędy i trochę odstają. Więc montujemy je na jedną szpilkę, grzędy, na jedną szpilkę i dwa wkręty po obu stronach, a jętki będą na jedną szpilkę i cztery wkręty ósemki bodajże, albo ja już nie pamiętam.
Gdzie? Też dwa wkręty.
Zobaczymy.
No co ty mówisz? No przynajmniej póki co są dwa.
Dobra. No i póki co dokręcamy ręcznie, może kiedyś nadejdzie czas, dokręcimy to kluczem udarowym.
No ostatnio jak dokręcałeś, to zerwałeś.
No bo była słabo założona. Moment, jak już wam kiedyś pokazywałem, te pięćdziesiąt newtonometrów to jest wskazówka, nie? I ona się tak się wychyla, a jeszcze dużo, nie? W końcu to trzyma.
Hmm. A ja muszę z tym człowiekiem być cały czas. Nie wiem, kto z naszej dwójki ma gorsze poczucie humoru.
Oj, tak. Okrzyk dodaje trzy do momentu.
Mhm. Ja przynajmniej mam fekalne poczucie humoru, a on to nie wiadomo jakie.
No, fatalne.
Chłe, chłe, chyba ty. Właściwie to chyba już, no cóż ja więcej tu mogę pokazywać, no.
Teraz smoczyca będzie wiercić. Po drugiej stronie szczytu. Tylko...
Smoka jak chcecie zdenerwować, to można zacząć mu ruszać tymi deskami, na których stoimy i on wtedy się... Jucyk!
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj prostujemy legary.
Bo jak ktoś mówił, żeby je wcześniej wyprostować, widzicie jak się tu? Ja wam pokażę tu. No, nie widać, ale... O, odstaje. Ktoś mówił wcześniej, żeby prostować, to nie, nie, bo legary najmniej istotne. W związku z tym y, mamy do czynienia z maszyną kafarową prostującą, stworzoną na pralce.
Działa? Działa.
Ponownie. Y, I cóż, no może ustawię kamerkę, to będziecie widzieć, jak to się robi, a może nie. To wtedy nie zobaczycie. Sprawa jest o tyle prosta, co skomplikowana jednocześnie. Gdzie to jest, gdzie to jest?
Nie lepiej ci ciągnąć?
Ile?
No. Ładnie to ciągnęło chyba, nie?
No, chyba tak.
O, ładnie. Jeszcze nie puszczę. No, nie.
Mm. Kręty wyglądają jak pół dupy z Rakszoka, łby wielkie mają.
No nie kupowałeś.
No nic nie było wyboru.
Ładnie doszedł.
Doszedł był?
Tak, bo mi faktycznie normalnie muszę trzymać. Ładnie mi luzował. No, puść, puszczam tutaj.
No.
No, i pięknie. Gdzieś tam jeszcze jakiś szwirgiel jest, ale
No, ale chyba jest lepiej niż było.
znacząco robi. Jeszcze z drugiej strony też byłeś lepiej?
Nie. Za, za parę tych. Tamten trzeci od nas, nie? Będzie najbardziej chyba.
No.
Tu wykrzywiony był.
No. Aha, i o tej porze będzie światło tędy tu wpadać. Rozumiem.
No!
Pokój Krystynioszka, kibelek i salon zabaw.
No, pamiętaj, że będą jeszcze okapy, nie? One trochę cienia rzucą. W lecie mają rzucać cień, a w zimie puszczać światło. Zobaczymy, czy się uda nam w czterech okrętach. I ready.
Proszę teraz próbę ściągnięcia uwagi. No. Uwaga, rozpoczynam proces ściągnięcia.
A, czekaj, czekaj, czekaj. Wykręcę jeszcze tą śrubkę. Tak mi się tylko wydaje.
Już rozpoczynam proces ściągnięcia.
Mhm.
Ładnie poszło. Tego jeszcze nie puszczam, bo czuję, jak dochodzi. Teraz złapało.
O,
No i, i tak to wyglądało. Nie wiem, czy coś było widać z tego kąta ujęcia, ale jeszcze tylko kilka, a później poprzeczki w słupkach szczytowych, ale patrzcie, jak lampa, jak napiermandala tym słońcem.
Hello, hello. I jest pięknie.
No już tydzień urlopu poszedł się bujać, jeszcze tylko tydzień i nie wiem jak potem. No i potem to już właściwie dach będzie gotowy. No.
Dzień dobry Państwu. Smoczyca macha pędzlem. A po co smoczyca macha pędzlem?
Ja lubię takie tiki tiki gili gili robić.
A poważnie?
A poważnie to sobie deseczkę. Najpierw sobie ją oheblowałam, a teraz ją sobie smaruję bejcą, lakierobejcą, nie bejcą.
Impregnatem.
Impregnatem.
A wcześniej fobosem.
Lakierą, wcześniej bosem, teraz czymś, bo to jest deska już, a pod dach tam, smoku wie.
To jest deska doczołowa, pas rynnowy tak zwany, który będzie tu.
O właśnie.
A tu już mam oznaczone linie cięcia. A pod słońce pewnie nie będzie nic widać. Jak widzicie, dwie pionowe kreski. No tak sobie wymyśliłem, że e, po prostu do tej niżej. Ona jest oddalona trzy i pół centymetra od krawędzi cięcia. Przyczepię sobie ściskiem kawałek łatki, żeby piłą tarczową, znaczy pilarką tak naprawdę, przejechać. Co prawda pilarka zbiera tylko sześć i pół centa, a nasze krokwie są dziesięć na dwadzieścia, więc zostanie mi kawałek do docięcia, to już poleci piłą szablastą. Nie chcę tego robić łańcuchówką, bo w życiu bym nie zrobił równo. Jak widzicie, trochę różnych wersji było, ale to przez to, że mi się sznurek gdzieś zaczepił, że jakieś takie błędne pomiary były. Na szczęście już jest wyprowadzone. I przymierzam się do cięcia, a konstrukcję szkieletową mamy skończoną. Wszystkie słupki szczytowe, poprzeczki. A dla wszystkich, którzy gdzieś tam na Facebooku komentowali, że nie mamy zamków na krokwiach, to tutaj zobaczycie, że jednak te zamki są. One nie są duże, ale są według projektu. trzy na cztery centymetry powinien być ten zacios. Trochę mały, ale cóż, nie my, nie my to wymyślaliśmy. No, więc taki plan na dzisiaj. Pociąć krokwie, okap w sensie.
Zaimpregnować dechy porządnie. Jutro będzie jeszcze raz impregnowane. Przyczepić. A tu już czeka ładnie sobie, grzecznie membrana dachowa. A co fajne, dachówki dojechały już z Czech do Polski i czekają na dostawę, więc niebawem ta oto chałupa będzie przykryta. Trochę dziwnie od dachu zaczynać, ale ściany też już niebawem.
Sąsiadki z pobliskiego ula na lipie sobie przyleciały i szamają, zbierają. Może mi się uda taką z nogawkami pokazać. Zobaczcie, ile ma nektaru na nóżkach. Nektar na nóżkach. Pyłek, nektar. Cholera tam wie. No w każdym bądź razie jest ich tu całe mnóstwo.